LEGO Duplo pięć sześć zero osiem. Pociąg Duplo. Zestaw początkowy. Przeznaczony dla osób w wieku dwa do pięciu lat. W zestawie znajdziemy trzy figurki: maszynisty, dziadka i wnuczka, lokomotywę, która wydaje dźwięki, wagonik, dystrybutor paliwa, który wydaje dźwięki przy tankowaniu, peron, most dla pieszych. Lokomotywa w zestawie jest napędzana bateriami, których nie ma w pudełku. Wymagane są baterie typu A A. Trzy sztuki. Czas wyruszyć w podróż pociągiem. Wnuczek wraz z dziadkiem czekają na stacji i już widzą, jak nadjeżdża lokomotywa z wagonem. Kiedy nadjedzie na peron, to szybko wsiadajcie i wybierzcie się w podróż marzeń. To będzie fantastyczna podróż. A może i ty się przyłączysz? Zestaw składa się z sześćdziesięciu czterech elementów.